W tym odcinku programu Poradnik Sufitowy zaprezentujemy wybrane realizacje sufitu napinanego.
Tutaj w tym pomieszczeniu w sklepie został zamontowany czarna folia z połyskiem. Sufit ma właściwości takie, że odbijają się wszystkie przedmioty w nim, jak widać. Powierzchnia tutaj realizacji jest gdzieś w granicach 50-60 m2. Jest to duża powierzchnia, z racji tego sufit podzielono na trzy kawałki mniejsze, ale połączono je tutaj za pośrednictwem specjalnych profili i mamy cały obraz, cały sufit jest w suficie napinanym wykonany. Kształt tego pomieszczenia jest dosyć złożony, nie jest to zwykły prostokąt, jest tutaj dużo narożników, dużo kątów, ale nie jest to problemem w tym systemie sufitów napinanych. Jak widać, na suficie zamontowane jest różnorodne oświetlenie w postaci lamp wiszących, w postaci lampy na listwach przesuwnych, są głośniki, są kamery, tak więc te wszystkie instalacje swobodnie możemy montować na sufitach napinanych. Najważniejsze moim zdaniem jest to szybkość realizacji. Inwestor, który przygotowuje pomieszczenie pod działalność, oczekuje czasu, żeby to było szybko zrobione. Taki sufit jesteśmy w stanie zamontować w ciągu 2 dni, tak realnie patrząc. Jest to coś nowego. W żadnych butikach, sklepach nie widziałem czegoś takiego, więc na pewno wzbudza to pewien podziw wśród klientów i zaciekawienie. Chcą wracać do tego pomieszczenia.
Styl sklepu mamy bardzo nowoczesny, ubrania też mamy bardzo nowoczesne, takie na czasie, trendy. No i myślę, że sufit jak najbardziej pasuje nam tutaj do tego. Jest koloru czarnego, tak jak większość ubrań, a więc <laughs> ściany też mamy czarne, mamy kontrast czerni z bielą, więc to fajnie wygląda. Stojąc za kasą, no nie jestem w stanie obsłużyć wszystkich klientek, ale zawsze mogę sobie spojrzeć w górę i widzę, co tam klientki robią, czy są zainteresowane, czy nie. I jeżeli widzę, że no tam klientka coś sobie grzebie, szuka, no to mogę sobie spokojnie podejść i zapytać się, co i jak. A więc naprawdę bardzo praktyczny i użyteczny nam.
Klientki zazwyczaj zwracają uwagę, bo jest to coś innego, niespotykanego, rzadko w każdym razie spotykane w sklepie. Zazwyczaj reagują dzieci, nie ukrywam, bo dzieci mamo, mamo, mamo. Dlatego owszem i mamy wtedy automatycznie przy dziecku zwracają na to uwagę. Dla nas jest to o tyle pomocne, że nie musimy śledzić klientów, tylko widzimy i możemy tam z ukrycia obserwować i ewentualnie w razie potrzeby pomóc. Sufit sprawia wrażenie, że sklep jest większy, jest więcej asortymentu. Jest to na pewno działa na wyobraźnię klientów.
Widoczna tutaj z tyłu realizacja. Jest to sufit napinany w połysku, w kolorze podchodzącym pod błękit. Wykonano tutaj jedną taflę sufitu napinanego, powierzchnia to jest około 60 Kilku metrów kwadratowych, więc taką powierzchnię w jednym kawałku możemy zamontować. Nie widać żadnych łączeń. Tafla sufitu odzwierciedla tak naprawdę taflę basenu, taflę niecki basenowej. Głównymi zaletami montażu takiego typu sufitu nad basenem jest przede wszystkim to, że tak naprawdę folia jest stworzona do wilgotnych pomieszczeń. Folia nie przyjmuje wilgoci, nie niszczy się pod wpływem działania chloru, tej atmosfery generalnie, która tutaj panuje. Idealnie nadaje się na tego typu pomieszczenia. Dodatkowo daje efekt taki, że pływający na przykład na plecach może z siebie widzieć. Znajdujemy się na basenie w apartamentowcu Solaris Park. Jest to miejsce dość prestiżowe, ten apartamentowiec tutaj w Łodzi na ulicy Tuwima. Tak więc cieszymy się, że mogliśmy zrealizować ten sufit w tym miejscu, chwalimy się, jesteśmy z tego dumni. Ten sufit tutaj jest jednym z wielu sufitów na basenach, które wykonywaliśmy w Polsce. Tych realizacji mamy o wiele więcej. Po prostu jest to bardzo dobry materiał na tego typu pomieszczenia, na takie baseny.
Sufity napinane tak zwane teraz są bardzo modnym rozwiązaniem. Rozważaliśmy różne typy sufitów, ale to rozwiązanie przy basenie jest szczególnie polecane ze względu na to, że sufity są po pierwsze estetyczne. Chodziło nam o uzyskanie dużej płaszczyzny bez żadnych połączeń. To jest jedna tafla materiału bez żadnych spawów. Poza tym jest to bardzo higieniczny sufit. Odporny na chlapnięcia wodą, na wilgoć. Poza tym przy tym ciemniejszym kolorze można uzyskać efekt lustrzany odbicia, który jest przy pływaniu bardzo pomocny. Można obserwować, w którym miejscu basenu jestem. Poza tym dodaje to przestrzeni, tak jak efekt lustra. Jest to rozwiązanie na ten obiekt nowatorskie. W poprzednich obiektach mieliśmy trochę inny basen, tam były inne rozwiązania. Chcieliśmy zrobić coś innego, coś ciekawszego.
To już wszystko w tym odcinku programu Poradnik Sufitowy, który kończy serię.